Witam się, moi drodzy, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z holem zakupowym. Mam tu na razie jeszcze ciasno, ale dzisiaj już rośliny z kuchni wytransportuję do szklarni. Będę je na noc okrywać. Także mi się więcej miejsca zrobi, a nadają właśnie ciepłe dni. Ale to dzisiaj nie o tym. Zaczynamy od konserw. Mamy tutaj po dwie sztuki takich konserw. Pirat szprot w sosie pomidorowym, oczywiście są i w oleju. Dwie sztuki. Jedna plus druga pięćdziesiąt procent taniej, więc wzięłam szproty dwa razy i wzięłam filety śledziowe w sosie pomidorowym również dwa razy. Jajka elki, parówki, osiem sztuk parówek na gorąco. Tutaj taki zestaw słodkości dla chłopców do szkoły. Też była promocja, widzicie, z trzech czterdziestu dziewięciu na trzy czterdzieści dziewięć, ale wiadomo, oni zjedzą, jak nie w domu, to w szkole. Czyli mamy dwa takie kinder kanapki, gdzieś jeszcze druga jest. Yy, tak, na knopersy dwa plus chyba jeden gratis. Takie batoniki mleczne, czyli wzięłam trzy sztuki w sumie tych batoników. Knoppers i princeska dwa plus jeden gratis. I takie też była promocja żelusie, to oni sobie jeszcze dzisiaj zjedzą. Kawałek wędliny, podwawelska cienka, taki nieduży kawałek, kilogram dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt, tutaj wyszło mi trzy trzysta czternaście, osiem siedemdziesiąt sześć, do jajeczka albo coś. Przy zakupach za sto złotych kola, więc też wzięłam. I tak, kupiłam tutaj w Stokrotce dowieźli, bo starszemu chłopakowi trzeba y, slipki, więc kupiłam takie trzy razy slipki L K, szare, czarne i granatowe. Jedne wyjęłam, żeby zobaczyć, jak to wygląda, już wam pokażę. No takie slipki, wiadomo, nie? Normalne. Do śmigania dla starszego chłopaka. Wzięłam również skarpetki różne. trzydzieści dziewięć czterdzieści jeden, chyba dwa razy takie jasne mam. Tak. Skarpetki. Wiadomo, jest ciepło. Kolejne skarpetki. Też ten sam rozmiar. Mam trzy.
cztery i pięć. Także takie, jak to się mówi, slipki, skarpetki. Y, tak, wzięłam dwie papryki. Jedną na pewno dzisiaj wykorzystam, bo chcę robić spaghetti. Mięsko mielone mam, spaghetti mam, więc będzie dzisiaj spaghetti na obiad, mandarynka oczywiście. Wzięłam tak, y, taki kawałeczek boczku na kanapki, sokołów, niecałe pół kilo, bo my lubimy. Dla chłopaków, też i dla nas, bo oni boczku wiadomo nie będą. Makaron gotowany, dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt cena, ja zapłaciłam siedemnaście czterdzieści sześć na kanapeczki oczywiście. Jedna papryczka może być do kanapek wykorzystana. Całe opakowanie ogonów wieprzowych zakupiłam. Winogron ciemny. Dwa razy olej kujawski przy zakupie dwóch taniej. No niby z tą nową pokry- zakrętką reklamowaną widzę. Ale już mi pół butelki oleju zostało. A że promocja na olej, to wzięłam dwa razy i wzięłam sałatę i do kanapek będzie i będzie sałata dla moich chomików. Także takie zakupy, nieduże, nie małe, no troszkę wyszło, bo wiadomo, kupiłam też bieliznę i skarpetki, ale tego, jak to się mówi, zawsze nie za dużo, nie za mało, bo to się po prostu zużywa. A miałam gdzieś po prostu przy najbliższej okazji gdzieś w Pepco patrzeć i szukać dla syna właśnie skarpetek i tych właśnie bielizny, a okazało się, że dowieźli do Stokrotki, więc po co mam się gdzieś tam włóczyć, wzięłam od razu i, i już jest, jak to się mówi, po sprawie. Także nie za duże, nie za małe zakupy. Zaraz sobie to wszystko ogarniam, chowam na swoje y, miejsce. No i oczywiście z Wami się żegnam. Do zobaczenia. Jak się filmik podobał, zostawiajcie jakiś fajny komentarz, a my się widzimy w innych filmach. Pa, pa!